Cześć Bachy, słuchajcie, chcemy podmienić troszeczkę wody, ale przy okazji tego chcemy Wam dzisiaj pokazać dwie, a właściwie trzy funkcje, o której niektórzy z posiadaczy FX-ów szóstek nie wiedzą. Niektórzy nie korzystają, bo nie wiedzą jak, a niektórzy nie czytali instrukcji. Fajna i przydatna rzecz. Za chwilę Wam, słuchajcie, pokażemy. Ania dzisiaj za aparatem, ja będę to w międzyczasie robił. Boluś, mógłbyś nie wypijać mojej wody, Ero? Ja będę to w międzyczasie robił i objaśniał, żeby było łatwiej. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Słuchaj, posuń się, kumpel, posuń się. Zobacz, naplułeś na podłogę. Pierwsze co, to musimy się dobrać u nas do całych rurek.
Bolek nie odpuszcza.
Boluś, już, już, bo wody zabraknie, już, do podmianek zabraknie. Ja wiem, że ta jest pyszna. Oplułeś, zobacz, jak wyglądają fronty. Zobacz, były białe. Bolek, idź, go. Idź na podryw. Zobacz, czy suczki są na ulicy. Słuchajcie. O, przy okazji widzicie nasz drewniany stelaż po 3 latach użytkowania. Nic mu nie jest. Nie będzie. Boję się o panele, tylko pod nim. Słuchajcie, co możecie zrobić z FX-em? FX-a mamy tutaj. Dlaczego na zewnątrz, a nie w szafce? No bo już kiedyś mówiłem, on waży tyle, że z moimi dwiema przepuklinami wyciąganie go z tej szafki graniczy z cudem. Słuchajcie, do Fluwala sprzedają coś takiego. To jest taka, Boluś, nie pomagaj. To jest taka pucha, na którą zakłada się skarpetę. Słuchajcie. Na koniec zakłada się psa. Zakłada się skarpetę. Całe to ustrojstwo podłączacie, będziesz musiała żabcia zrobić zbliżenia. Całe to ustrojstwo, tu FX ma taki zaworek. Nie? Podłączacie sobie, podłączacie, podłączacie. Ja tylko zdejmę tą nakrętkę, bo ona mi zawsze tutaj denerwuje. Ja wolę to robić po swojemu. Podłączacie sobie to tutaj. Boluś.
Na wszelki wypadek, bo już dawno tego nie używałem. Podłączacie sobie to tutaj i teraz co robicie? Zakręcacie sobie zawór od wejścia, tak? Zakręcacie ten zawór, a odkręcacie zawór od zasysu i na końcu, zobaczcie, mamy odkurzacz, którym możecie sobie elegancio odmulać. Ja tego nie stosuję, bo tak naprawdę nie odmulamy dna, ale ci, którzy mają ryby atmosfery na piasku, jak najbardziej, słuchajcie, takich rzeczy mogą używać. I to jest jedna z funkcji. Cały ten syf, Bolek! Cały ten syf, zobaczcie, zbiera się w tej skarpecie. Można to normalnie wyjąć, nic się z tym nie dzieje. A, tu jeszcze odessiemy sobie całość tego filterka. Zobaczcie, jaki tu jest syf. No, to się troszkę przy powietrzu, ale zaraz pójdzie, o. I złapie. Tu niestety mamy, słuchajcie, zostaw psa. Logistyczny problem, bo nam Bolek otwiera szafki. Słuchajcie, wszystko robi, żeby nam przeszkodzić w nagraniu tego odcinka. Ale zaraz sobie z tym poradzimy. Także widzicie, troszkę nam się przez ten czas przypowietrzył, ale jest to taki patencik, który powinien być, no chyba tak wężej to nas troszeczkę inaczej wtedy nie ma. No i jesteśmy, słuchajcie, musieliśmy się pozbyć na chwilę psa, bo nie dałby nam nic pokazać. Jak widzicie, o, wszystko, co tu się zbiera. A, wiem, dlaczego tu jest jeszcze jeden problem. Poczekajcie, słuchajcie, zrobimy jedną rzecz. Ponieważ tu w tym odmulaczu, to nie jest odmulacz od tego, słuchajcie, tu jest ten problem. To jest niepotrzebne. A, teraz działa jak należy. I słuchajcie, możecie sobie ściągnąć przynajmniej te wszystkie liście, które tam pokaż na dole idą. Idą w dół, ewentualnie o tu cały syf, który nam zalega akurat tu pod filtrem, możemy ten syf wyciągnąć. Aż się zapchało.
Ciągnie mocno, to jest FX. Słuchajcie, to nie ma żartów. Trzeba uważać na ryby. I to wszystko powinno iść do skarpety. Problemem jest tutaj, mówię, ten odmulacz, bo on nie jest od FX-owski i ma za wąski gardziel, stąd też nie daje rady tego wszystkiego zassać. Dobra, zrób Ania przerwę. Funkcja taka najprostsza to spuszczanie wody. Zakręcacie sobie dla odmiany. Słuchajcie, muszę tak to zrobić. Zakręcacie sobie dla odmiany nie wejście in, tylko bierzecie sobie, zakręcacie out. Tak, jak zakręcacie out, to odkręcacie ten dół i filterek Wam wylewa wodę. Puszczacie sobie wodę z baniaka. Możecie tu podłączyć dłuższy wąż i tak naprawdę pociągnąć to bezpośrednio do łazienki. Jak osiągniecie odpowiedni poziom, widzicie, to zakręcacie sobie dół, odkręcacie górę i leci. Ale, no dobra, to spuścimy trochę tej wody. Dla mnie najistotniejszą funkcją jest ta, którą pokażemy Wam ostatnio, czyli ta, która pozwala nam zaoszczędzić na dźwiganiu. No, ciach, zakręcamy, bierzemy drugie wiaderko. Tylko musimy sobie je najpierw zwolnić. No dzisiaj mamy wszystko nieprzygotowane do po prostu. Łatwiej? Łatwiej. Tak możecie sobie, kochani, troszkę ten temat rozwiązać, a za chwilę pokażemy Wam już więcej wody. Nie będę chyba dzisiaj podmieniał, bo te testy są na tyle dobre, że nie ma takiej potrzeby. Więc pokażemy Wam tak naprawdę, po co te filtry mają ten trzeci zaworek. Słuchajcie, jak podmieniacie wodę na erówkę, to taki baniak trzeba mieć albo dodatkową pompkę, albo trzeba go dźwigać do środka, co się może kończyć jak na ostatnim vlogasku, że beczka się wymsknie spod kontroli. Natomiast FX ma taką funkcję zasysania wody i teraz bierzecie ten wąż, wkładacie sobie do zbiornika, zamykacie sobie tutaj zawór in, tak, czyli wejście, a odkręcacie ten dół. I zobaczcie na zbiornik, Woda wlewa się do baniaka, tak? Nie musicie go dźwigać, nie musicie się męczyć, tylko filterek sobie sam zasysa wodę i uzupełnia Wam poziom w akwarium. Przelew wody całkiem spory, słuchajcie. 20 litrów opróżnia w chwilę. Trzeba uważać, bo kiedyś się zapomniałem, tak sobie zacząłem dolewać i przelałem akwarium. To jedna z rzeczy, na które trzeba uważać. No i tyle, kochani. Jak widać, trzy baniaki opróżnione w chwilę. Woda podmieniona. Dźwigać nie trzeba. Dobra. Tyle, słuchajcie. Do zobaczyska w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Pokażemy Wam jeszcze, jak ten FX można troszeczkę inaczej upchać mediami, bo to też mam w planie niedługo. Także do FX-a jeszcze wrócimy. Pozdrówka, trzymajcie się, hej.